Drugi dzień zgrupowania w Białymstoku dobiega końca, a dzisiaj naszym gościem jest Piotr Parzyszek. Witam Cię, Piotrek.
Dziękuję bardzo.
Piotrek, przeglądając Twój profil na różnych portalach społecznościowych, często widziałem pytanie kibiców, dlaczego tak rzadko Cię widujemy na boisku?
Dla mnie to jest łatwe pytanie, bo w poprzednim klubie dużo grałem. Co tydzień występowałem, strzelałem bramki. Jak wszyscy widzieli, mogłem przejść tam, mogłem przejść tam. Skończyło się w Anglii. Bardzo chciałem przejść do Anglii. Jak, jak byłem mały, zawsze chciałem grać w Anglii, czyli to jest marzenie, które się spełniło. Teraz muszę się przyzwyczaić do, do, do tej gry, do, do wszystkiego tam, bo jest w Holandii wszystko chodzi o technikę, a tutaj jest naprawdę fizycznie długie piłki i musisz walczyć o wszystko, czyli nie, nie liczyłem na to, że od razu będę grał, ale będę, dałem, dałem sobie czas, cztery i pół lat podpisałem kontrakt i mam dla siebie cel, że od nowego sezonu muszę być pierwszym snajperem drużyny.
No właśnie z tym twoim transferem to też była taka troszeczkę telenowela, bo widzieliśmy i w polskich mediach, że tutaj już jedną nogą w Benfice, już byłeś chyba nawet w Lizbonie, ale tam ostatecznie się nie dogadaliście. Dlaczego?
E, no to, to było źle wpisane w mediach, bo nie byłem, nie byłem w ogóle w Lizbonie. E, miałem ofertę, e, po, no, chyba to był początek grudnia, że wszystko już między dwóch, trzech dni wszystko było dogadane i wszystko miało działać. Czekałem na kontrakty, które musiały być przesłane przez e-mail, bilety i wszystko, jaki plan będzie, jak tam dolecę. Minął nowy rok i wszyscy wtedy mówili, tak, przyślemy ci teraz kontrakty i bilety. Kontraktów nigdy nie widziałem, tylko dostałem papierek, który napisał, w, w którym napisano było, ile będę zarabiał i na ile kontrakt, zresztą nic. I jak ja na siłę im prosiłem, żeby przesłali te bilety jak najszybciej wszystko i tak długo wszystko trwało, że ja już powiedziałem, że ja dziękuję.
Też nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, bo tak ze sportowego i zdroworozsądkowego punktu widzenia wydaje się, że ten transfer do, do Charltonu jest taką lepszą decyzją dla ciebie, patrząc na poziom, jaki teraz prezentujesz, bo w Benfice pewnie byłoby to miejsce w pierwszym składzie i o grę zdecydowanie trudniej.
No wiem, o to, na to też zwróciłem uwagę, wiesz, na początku to było to imię Benfica, to był klub, klub, jeden z największych klubów świata nawet, ale po, wiesz, po dwóch, trzech tygodniach się zrealizowałem, że to nie będzie wszystko i że oni mają pięćdziesiąt sześćdziesiąt y, graczy, które mają tam kontrakt i ja, ja bym się pojawił jako jeden z sześćdziesięciu, sześćdziesięciu i potem, wiesz, jak, jak odwołałem Benfikę, to już w ogóle do tego uczucia nie miałem. Ludzie mówili, dobrą, że podejmowałem dobrą decyzję, ale wiesz, dla mnie to było normalne, bo ja nie chcę siedzieć na ławce albo grać w drugiej, albo nawet w trzeciej drużynie gdzieś.
Mhm. A jak wyglądają twoje relacje z trenerem Chrisem Powellem, który jest notabene legendą Charltonu, tak? Bo były piłkarz tego klubu.
No tak, teraz w Charltonie to Wiesz, znam ten klub więcej niż Benfica, oglądałem naprawdę w telewizji i wiesz, tych, tych graczy, których ja parę znałem, powiedziałem o tym i wszyscy zwrócili na to uwagę, że w ogóle znam ten klub.
Mhm. Wiem, że kibice tylko mają dosyć poważne problemy z wypowiedzeniem, z wymówieniem twojego nazwiska.
No tak, ale w ogóle jak wszedłem pierwszy raz z stadionu i wymówili moje imię i nazwisko, to w ogóle naprawdę lepiej niż w tych pięć sześć latach, które grałem w Holandii.
Z kolei słyszałem, nie wiem, czy to prawda, może potwierdzisz bądź zdementujesz, że kibice De Graafschap teraz śpiewają piosenkę na melodię kawałka Boba Marleya No, no Piotr, no goals, tak?
No tak, no zaśpiewali, jakby wiesz, jak od y, początku, który kiedy zacząłem strzelić tyle bramek, to, to śpiewali, wiesz, fajna piosenka, y, nigdy nie zapomnę o, o tym klubie, o tych kibicach, którzy mi zawsze wspierali i pomagali. Ale wiesz, mam nadzieję, że kibice Charltonu znajdą inną piosenkę.
A ty się nie zastanawiałeś, nie zastanawiałeś się nad tym, żeby zostać w De Graafschap do końca sezonu?
Nie, to był dla mnie temat, temat zakończony, bo na, na początku Charlton już miał interesy w tym samym momencie, kiedy Benfica, ale oni mówili, my chcemy cię wykupić teraz, ale zostajesz pół roku w De Graafschap, a ja powiedziałem, jak w pół roku w De Graafschap dostanę, to mogę tutaj zostać, jeszcze strzelić czternaście bramek i przejdę do najlepszych drużyn w Holandii. I wtedy kontakt, wiesz, tak średnio był, czasami dzwonili, dzwonili. Potem jak słyszeli, że Benfica się odwołała i Nantes nie, nie doszedł, to się zgłosili.
Mhm. A powiedz mi, jaki jest według ciebie taki realny poziom drugiej ligi holenderskiej? Bo u nas y, on się troszeczkę zdeprecjonował poprzez Voskampa, Van den, Van der Biezena, którzy przyjechali do Polski z łatką najlepszych strzelców tamtej ligi, a kompletnie zawodzili.
Mhm. No wiem, już parę razy to mówiłem i <laughs> jeszcze raz powiem, że druga liga holenderska nie jest, wiesz, jak czytam w internecie albo coś półamatorska albo coś, bo wiesz, Voskamp, Van der Biezen przyjechali do Polski, mieli dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem lat, jest najlepszy czas ich kariery i dlatego wyjechali do Polski. Nie wyjechali, żeby tutaj y, grać, ale tylko żeby zgarnąć pieniądze. Jak strzelą, to strzelą, to by było dobrze dla nich, ale tylko żeby zgarnąć pieniądze. I Van, i Van der Biezen teraz chyba w trzeciej czy czwartej Bundeslidze gra i y, Voskamp w, w, znowu w drugiej lidze holenderskiej, czyli wiesz, to, to, to był ich poziom i nie, mo- nie mogli się załapać w ekstraklasie i to oznacza ich poziom, a nie oznacza poziom drugiej ligi holenderskiej.
Londyn też fajne miejsce do życia. Zaklimatyzowałeś się już w tym mieście?
Tak, już trzy cztery razy przed, przed podpisaniem kontraktu już byłem na, w Londynie na wakacjach i to jest naprawdę super miasto, jedno z naj, najładniejszych w Europie, sądzę, i dla mnie to jest marzenie, żebym tam mieszkać.
W środę jest mecz młodzieżówki z Litwą, ale w niedzielę Charlton gra prawdopodobnie mecz sezonu, tak? To będzie spotkanie Pucharu Anglii z Sheffield United. Jest szansa, że zobaczymy ciebie w tym meczu?
Nie Na pewno jest wielka <laughs> szansa, że tam pojadę z, z, z składem. Nie wiem, czy szansa jest, czy wyjdę, czy, czy nie, ale mam nadzieję, że, że będę w pierwszej osiemnastce i że pomogę drużynie, bo jak wygramy ten mecz, to następna runda będzie półfinał na Wembley.
No okej, Piotr, to życzę ci tego awansu serdecznie na Wembley i obyśmy cię częściej mogli oglądać w pierwszym składzie Charltonu.
Dziękuję bardzo.